Siemanko, jest tritsus, słuchajcie, jestem w tym miejscu, gdzie skończyłem ostatnio, wszędzie są szkielety, wszędzie są zombiaki.
Ej, popatrz na mnie, popatrz, pa, pa tutaj.
Ja, jak mam na ciebie patrzeć?
Tu, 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 no, zaatakuje mnie ktoś, atakuje mnie, ja mam jedno serduszko.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie!
Wszystko?
<laughs> Kompletnie wszystko pamiętam.
Nie!
Teraz musieliśmy wykopać diaksy, stary. Ja miałem oświetlić wszystko, żeby nie było potworów.
A, dobra, dobra, dobra. A, okej, okej, dobra, czyli ja się tutaj zabijam, pyk!
No dobra, mordo, tutaj już, już jest ogólnie bezpiecznie. Pok- wyczyściłem wszystkie, tak, wyczyściłem wszystkie mopki i tak dalej, więc yy, no jest spoko.
Gdzie, tam na dole, tak? Dobra. Schodzę do ciebie. Schodzę, schodzę. Te nietoperze mnie denerwują strasznie. Kurde, idźcie sobie, idźcie sobie. W ogóle wiesz, że ja mam trzy lapis lazuli? Nie wiem skąd. Nie wiem skąd to się wzięło w moim inwentory w ogóle.
Jak to?
O, to mnie creeper wybuchł.
O nie, bo ja wykopałem i ty mnie zabrałeś, stary.
A, no to dzięki. <laughs> Ej,
Spoko, spoko, też ma, ja mam siedem i tak, więc git. Dobra, tutaj.
bierzemy już złoto. Po, po, czy złoto w ogóle jest nam potrzebne, stary?
Tak, będzie potrzebne, mówię ci.
Po co? Do złotego jabłka.
No.
Tak, do złotego jabłka będzie potrzebne. Dobra, czyli ja idę w tym czasie, pozbieram trochę złota. Mam jabłko jakby co.
Ej, bo teraz już możemy zrobić, bo to jest z Gold Nuggetów na tej wersji przecież.
Tak?
No, obtacza się Gold Nuggetami chyba na jeden jedenaście, o ile się nie mylę.
A. Dobra, dobra. A powiedz mi jedną rzecz.
No.
Jak się robi enchantowane złote jabłko? Bo z-, wiem, że są dwa różne złote jabłka.
Eee, blokami, blokami, stary, się obtacza.
Jakimi blokami?
No blokami złota. Jest mega drogie, tak, no, serio.
To! No to my mamy zrobić to jabłko, stary.
Tak? O nie, no dobra, no to...
Tak, my mamy zrobić enchantowane. Mamy nocza jabłko zrobić.
O kurczę. Ej, stary, tu jest twierdza!
Czekaj, muszę... Co? Gdzie, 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 gdzie? Co?
No tutaj do endu.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Wow.
Gdzie ty jesteś, ziom?
Tutaj, w twierdzy. Ej, co tutaj? Zobacz, tutaj jest portal, stary.
O nie, to są te, te potworki. Idzie za tobą potworek.
O, o.
Szczur ten.
To jest sil- to jest silverfish.
Idź ty, idź ty. O nie, uważaj, żeby nie rozwalać.
To jest... No, zostaw mnie!
O, kolejny! Stary, musisz uważać.
Dwa razy mnie walnąłeś, stary.
O nie, one same, one same się spawnują.
Ale...
Dobra, już koniec.
Nie, nie spawnują się same, tylko wychodzą z ten, z bloków. Ale widziałeś tutaj portal, nie?
A pusto.
Stary.
Widziałem, no widziałem. Kozacko.
Tutaj trzeba będzie wejść ogólnie. W takim razie...
To jest spawner silver.
<gasps> Wszyscy...
O nie! Stary, co ty zrobiłeś? Co ty miałeś? Co miałeś?
Ej, a masz jakieś, e, stary, nie wiem, kill-off albo cokolwiek?
<laughs> Mam, chodź na górę, chodź na górę.
Bo ogólnie, stary, na tym poziomie, gdzie byłem, powinny być diaksy.
Chodź na górę, z góry. Ej, jest drzewo.
Więc ja chciałem znaleźć diaksy, ale rozproszyła mnie ta właśnie twierdza niestety.
No ale co ty ciągle tylko po te diaksy lecisz, no?
No stary, no bo to jest najfajniejsze.
Ciągle tylko...
Ja uwielbiam diaksy, no przyznam. Nie kryję się z tym.
No dobra, okej, rozumiem, ale jakby spokojnie, stary.
Ej, ty jesteś na dole?
I tak jest na, na samej górze.
A, dobra. Kurde, tu się nie da przeskoczyć. Ej, stary, bo ja nie mogę wejść.
Tak.
A czekaj, nie, nie, dobra, dobra, mam tutaj drogę. E, o, ale jest więcej żelaza na szczęście.
Dobra.
Nie straciłem wszystkiego, co było w grze.
Co nam się teraz przyda?
Mm, no.
Węgla mamy dużo, więc złoto przetopię. Nie wiem po co w sumie. Po co nam złoto? Tak naprawdę.
Um, no do tego jabłka. Gadaliśmy o tym.
A, no tak, kurde, <laughs> zapomniałem. I mamy zrobić jeszcze z nici e, ten łuk. Dobra, siodło.
Spokojnie, ja, ja stary odkuję. Ja nas odkuję, naprawdę.
Dobrze, mam nadzieję. I jeszcze, co tam jeszcze?
Wiem, jak to zrobić. O nie, bo ja miałem też wiaderko, stary, faktycznie.
Bliżej?
A żelazo jest, stary, tutaj, gdzie ty jesteś teraz.
Tak?
Więc to jest nam potrzebne. No tutaj jest trochę żelaza. O nie, stary. Są tylko dwa żelaza.
Tu jest woda.
Nie wiem, czy to się uda.
O nie, mam nadzieję, że wystarczy. Mam nadzieję, że wystarczy, tak czy siak.
No nie wystarczy. Potrzebne nam jest dziewięć żelaza.
W sensie wystarczy. Mam nadzieję, że wystarczy w ogóle tutaj w tych jaskiniach, że będzie na tyle dużo żelaza, żeby jeszcze, jeszcze jakoś starczyło.
A, no. Też się cykam trochę. Dobra, tutaj jest poziom jedenasty.
Dobra, schodzę, schodzimy w dół.
Nie, tutaj. O, węgiel. Może będzie też żelazo.
Czyli tutaj gdzieś powinno być już... O, co to jest tutaj z tej strony?
Daj. O, o.
O, szkielet! Tu jest szkielet! Idź ty, panie!
Uważaj, dobra.
On do ciebie strzela, więc spoko. O nie, silverfish! Wow. Ej, ile tu jest... Dobra, chyba wiem, gdzie będą diamenty, stary.
Gdzie?
Gdzieś w tym cave'ie. Ja czuję, że będzie...
Albo...
Tu jest redstone. Jest diament! Jest diament!
Znalazłeś? Pokaż, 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 po, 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 po.
Tak! Chodź, chodź, chodź.
Pokaż, stary, ja jestem koneserem. Ja sprawdzę, czy to jest prawdziwy.
To jest prawdziwy, mówię ci.
<gasps> Spokojnie, stary, tylko nie wpadnij do lawy, jak to ty. <laughs> No, tylko jeden nam jest potrzebny.
Dobra, zbieramy.
Dawaj, wy, wykopuj.
Uwaga. O! O, nie, jest więcej. Uwaga.
O, są trzy.
Jest!
O, mam diaksa. Uuu, idę, stary, nara.
Jest, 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 jest. A ja mam dwa.
Dobra, ej, potrzebne nam jest żelazo, stary, teraz.
Prezent dla mnie? Dziękuję!
Nie, to nie prezent, oddawaj, to było tylko dla achievementa.
Yeah! <laughs> Kolej.
<laughs>
Dobra. Dobra, mamy.
Dobra, to tutaj
I teraz tak. Potrzebujemy jeszcze zaklinacz.
żelazo. Siedem żelaza. O, o, silver. O nie, i jest silver.
Żeby mnie żaden nie popchnął tylko od tyłu.
Dobra, rozwalony. Ej, stary, jest... Dobra czy zła wiadomość najpierw?
Chodź, chodź. Co? E, najpierw zła.
Nie, musi być najpierw dobra. Znalazłem żelazo, <laughs> ale jest za barierą.
Dobra, naj... To po co pytasz? Ale co?
Ale jest za barierą.
A, kurde, ale na pewno będzie więcej tutaj.
Mamy pięć, jeszcze cztery żelaza nam brakuje tylko.
Ej, dobra, stary, proponuję tak. Idziemy na górę i odstawiamy te diamenty.
Jest dużo złota za to.
Idziemy na górę.
Szkoda, że nie ma złotych wiaderek. <gasps> Lawa! Ale dobrze, że ci wszystko oddałem.
Nie. Co ty gadasz? Ej, ja mam żelazo.
I...
Kolejne.
Okej.
I lecimy po wodę. Tylko gdzie to było teraz pytanie? Bo ja nie pamiętam dokładnie, gdzie zalepiłem tą wodę.
Hmm. Ej, ale tutaj, stary, dosięga woda przecież.
Czekaj, ale nie dosięga gdzie indziej. Trzeba zrobić i tak nieskończone źródełko na wszelki wypadek.
No, przydałoby się. Dobra, to ja zasadzam tutaj, gdzie się i tak respią te rzeczy.
Więc tak, tutaj... Czy to było gdzieś tu?
Okej, to.
O, tu, dokładnie tak.
O, tutaj jest trawa, dobra, może będzie więcej nasionek.
Dobra, jedną wodę mam.
Dobra, więcej nasionków.
Zrób tam ba-, bajorko. cztery, dwa na dwa.
Czekaj, stary, bo ja właśnie nam zrobiłem farmę, która nie wysycha tak jak twoja.
E, słucham.
No twoja farma przecież wyschła, no.
Przepraszam bardzo. No ale to dlatego, że teraz idę z wiaderkiem.
Ale stary, ja bez wiaderka zrobiłem. Zobacz. Tutaj są mokre. Tutaj są mokre kratki.
No ale, no, no.
Dobra, to teraz e, zrób tak. Tutaj wlej wodę, stary. W to, w to, w to, w to, w to. Jedno, a wziąłeś dwa wiaderka?
Co?
Zrobię nam kolejne osiągnięcie, stary.
Jakie osiągnięcie?
A zaraz zobaczysz, stary. Podpowiedź brzmi Fortnite.
Co?
No.
Jak to podpowiedź Fortnite?
Podpowiedź Fortnite, stary.
Idziemy grać w Fortnite'a?
Nie, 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 nie. Lepiej, lepiej, stary.
O co mu chodzi?
Zaraz zobaczysz.
Łok?
Nie, nie, nie. Stary, lepiej. Lep...
Jak to, jak może być podpowiedź Fortnite?
Podpowiedź Fortnite i podpowiedź, stary, że żeby to zrobić, to muszę zejść na sam dół. Teraz, w tym momencie. Widzowie też pewnie teraz nie wiedzą, o co mi chodzi, ale właśnie na tym polega ciekawość tych odcinków, że ja wiem wszystko.
Nie wiesz wszystkiego!
<laughs> Wiem wszystko, zapytaj mnie o cokolwiek.
Jaki Fortnite znowu? Jaki znowu Fortnite? Osiągnięcie Fortnite?
No, osiągnięcie kojarzące się z Fortnite'em, tak to nazwijmy.
Co?
O nie! Czy ty wyczyściłeś... Stary, ty wyczyściłeś skrzynkę, która była na dole, nie?
Co? No.
I masz itemki z tej skrzynki przy sobie?
No, są na górze. W skrzynce na górze.
To wszystko utrudnia.
Czemu?
Musimy zebrać pochodnie, stary, i walczyć z potworami. Potrzebna nam jest jeszcze jedna pajęczyna.
Co?
Łowienie ryb, stary. Rybę chciałem wyłowić, a na dole pamiętałem, że była pajęczyna i znalazłem jedną w skrzynce.
A, okej. Okej. Tak?
Zsze- tak, zszedłem na, dwu- na dół, bo myślałem, że w tej skrzynce była jeszcze druga na samym dole.
Była pajęczyna? A to nie wiedziałem, że tam jest pajęczyna w ogóle. No dobra, ja myślałem, że z pająków trzeba będzie to zdobyć jakoś.
No... No, trzeba będzie, no. <laughs> Dlatego, że jest tylko jedna.
Dobra.
Potrzebne są dwie.
Ty tam już nie wymyślaj, tylko mamy robić achievementy. Taki jest cel gry, okej?
No, nie, nie... Stary, właśnie do achievementów. Zobacz, czekaj. Tutaj jest nasze zejście. Będzie się wchodziło tu. To trzeba zniszczyć.
Stary, mamy, musimy zbudować portal do Netheru w ogóle. Więc musimy zrobić diamentowy kilof.
Czyli... Gdzie... A, tam jest lawa! Tak, tak, tak. A mamy te diamenty?
Mamy.
No to to możemy zrobić teraz, stary, bez problemu.
Trzy. No, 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 no.
To jest easy achievement akurat.
No. To ja idę na górę zrobić diamentowy kilof.
Okej, a, a ja tutaj robię, stary, mob, mob spawnera.
Wow! Idę na górę.
Ja robię mob spawner.
Najgorsze z żarciem, stary. Potrzebujemy lepszej farmy, żeby mieć dużo żarcia i żeby przeżywać i nie musieć się zabijać non stop.
No.
I level zdobywać, bo będziemy musieli zenchantować coś.
To prawda, dobra, czekaj.
Dobra.
Tutaj. Teraz się schodzi tutaj.
Nasionka są nieposiane. Pyk, pyk, pyk.
Okej. To można zrobić w takim razie tak.
I drzewka też są nieposiane.
Dobra.
I tu jest drzewko wyrosło.
Ja tutaj, stary, ogarnę mega dobry, stary, teraz, żeby się dużo potworków spawnowało tutaj.
Dobra.
Dobra, kozak.
Ja zbieram drewienko, żeby nam się rosły kolejne drzewka, bo drewno i tak jest, no, tak, tak naprawdę zawsze będzie potrzebne. Więc niech rośnie, rośnie wielkie. Dobra, gitara. I teraz tak, diamentowy kilof. Uwaga! Uwaga, będziemy to mieli w końcu! Diamentowy kilof to jest najfajniejszy moment każdego, każdego Minecrafta. Yeah! Diaksowy kilof jest taki fajny.
Stary, tylko nie zrób tego, co ja zrobiłem z nim.
Co?
No i jak wpadłem do lawy.
A, zginąć.
<laughs> No.
Spoko, będę uważał.
Dobra. Okej, to tutaj jest tak. Będzie zejście. Tutaj.
A, i woda by się przydała, więc wiaderko.
Tutaj będziemy mieli coś takiego.
Żeby zalać lawę.
Okej. Tak, tak, nie. Tutaj nie.
Gdzie jest to wiaderko? Tu są wiaderka. Trzy wiaderka, ok. To wypiję sobie to mleczko. Dobra. I wodę, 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 wodę.
Gdzie jest zejście na niższy poziom w ogóle stąd?
I trzeba wylać tą wodę niestety na, na lawę, żeby zamienić ją w obsydian.
Tutaj gdzieś?
I wtedy będziemy mieli całe mnóstwo.
Tutaj.
O nie, straciłem pochodnie.
Dobra, to będzie ta, takie przejście.
Ty masz pochodnie, stary?
Tak.
To musisz mi oddać chociaż jedną, bo ja nie mam żadnej.
Dobra. Okej, to też trzeba zniszczyć.
Chodzę do ciebie. Jestem, jestem, rzuć mi.
Eee, dobra. Masz.
Nice.
Dałem ci większość moich pochodni, stary, bo jestem taki super.
I tak są wspólne, ziom.
Ej, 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 nie mów tak. <laughs> Dobra, czekaj.
Dobra, i...
E, gdzie była ta krypta z diamentami? Na dole.
No właśnie.
Chodź tutaj, tutaj, tutaj. Tutaj, bo pamiętam, że kopałem się tędy i weszliśmy tu. Dobra, jest, mam to. Uuu, wpadłem do lawy.
Tu jest, o. No to uważaj.
Dobra, zalewaj to wodą. Okej.
Wow!
No, jest git.
Sztos. Ale fajowo.
Jest git. E, tylko teraz trzeba...
Tak. No właśnie.
No.
Jeszcze to trzeba zamienić w obsydian.
No. Dobra, jeszcze tak. Tak. Okej, dawaj. Dobra. Jest bezpiecznie. Teraz wiesz, nie pod sobą, tylko te obok.
No. Dobra. Uważaj, ty też podsłuchaj, żebyś nie wykopał.
Ale ja nie mam nawet kilofa przecież takiego.
Dobra, odejdź, odejdź, odejdź. Jak coś, odejdź. O, złoto tu jest.
Myślałem, że gramy w splifa. <laughs> Nie, lepiej tam z boku włożyć, stary.
Dobra, najpierw to trzeba. Najpierw trzeba to wszystko tutaj rozwalić.
Dobra, czekaj tutaj.
Więc czekaj.
A.
Muszę zebrać tego obs-, ten obsydian cały.
Dobra, ja tutaj zrobię, żeby... O, żeby ci nie wpadł do lawy, no.
Żeby nie wpadło tylko do lawy.
I to jest frustrujące, jak się kopie ten obsydian godzinę i nagle ci wpada do lawy.
No właśnie. No i, <laughs> i nagle wpada do lawy.
Co jest to? Patrz! O, dobra, już w końcu. Jak długo się utrzymała.
Okej.
Dobra, drugi obsydianek jest wzięty i gitara, o to chodzi. No coraz... Ale wiesz co, może nie rozwalaj tej lawy, bo może nam się przyda jeszcze ten obsydian.
No w sumie.
Potrzebujemy jeszcze później do tego. Potrzebujemy do crafting table, znaczy do tego, do enchanting table.
No w sumie racja. A ile już masz obsydianu?
Teraz trzeci chyba dopiero.
Okej, dobra.
Ale tu jest lawy. To, to możesz zatkać. A nie, to nie wpada.
Okej.
Znaczy, możesz zatkać jakoś tak. Dobra.
Spokojnie, panie, ja tutaj wszystko zakleję.
Zaraz zobaczymy, ile mam. Pięć mam. Dobra.
Okej, dawaj, szósty.
Zaklejaj, zaklejaj. Dobra.
Dobra.
Okej.
Sześć.
Teraz tu. A ile potrzebujemy do tego? Do netheru? Trzy.
Osiem.
E, tak, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Dziesięć, dziesięć, no.
No, dziesięć potrzeba. Więc już prawie mamy i będziemy mieli nether i kurde, nie wiem. Nie wiem, co tam w netherze możemy spotkać. Trochę się boję. Ciekaw jestem, czy nether jest nieskończony, czy też jest, czy też jest ten, czy też jest zamknięty w sumie.
Nether jest cztery... Ja, w jakim sensie? A, w, granicą.
No.
No, obstawiam, że też będzie zamknięty.
Mam dziewięć.
Bo tak to byśmy tam się wyprowadzili, stary, na zawsze.
Mam dziewięć.
<laughs>
No nie wiem, ja bym nie chciał już mieszkać w piekle, ale jak tobie się podoba, to spoko. Możesz tam zostać.
Ale to jest Nether, stary, tam jest milutko.
Nie jest milutko.
Są tam takie latające bobasy, co robią takie...
<laughs> Nie są fajne. Te bobasy nie są fajne.
A, to są gasty. <laughs> Dobra. Jak ci idzie?
O nie!
No stary, ile masz obsydianu już?
Straciłem. Co?
Masz już dziesięć?
dziesięć. dziesięć, no.
No to dawaj, wychodzimy, stary, bo zaraz coś się zdarzy.
Czekaj. A ile do enchanting table potrzeba?
Dwa, trzy, trzy.
Tylko? Trzy. No to, to, to jeszcze wezmę te trzy.
Trzy czy cztery?
Chyba trzy. Możesz sprawdzić. Okej, mam czternaście obsydianów, więc możemy lecieć na górę. Gdzie, gdzie, którędy ty?
Dobra, dawaj, dawaj. Tędy, tędy, tutaj, tak, tędy.
O kurde.
O, spokojnie.
Jaka zawiła droga w ogóle.
Ja jestem przewodnikiem, ja...
Ej, w końcu będziemy w piekle.
Panie, ja to kopałem.
Stary. Stary, w końcu będziemy w piekle.
O!
Znaczy, nie żebym się cieszył, że w końcu będę w piekle, ale po prostu fajnie, że, że kolejne osiągnięcie jakieś zrobimy.
No, w końcu nam się poszerzy świat.
I znowu nam się powiększy trochę, chociaż troszkę, no.
Ja chcę trzcinę, stary.
No, trzcina by się bardzo przydała.
Ej, bo do, nawet do Enchanting Table jest potrzebny ten, e, trzcina w sumie.
Tak, tak, do książek.
Do książek, no, bookshelfy. Ej, tutaj jest gravel. Nie wiem, czy mamy już e, ten. Wiesz.
Mamy chyba na górze jedno, jeden.
Tak?
Wydaje mi się, że tak. Więc uwaga, uwaga.
Dobra. O, ja mam, ja mam drugie i tak.
Jest, jest. Także jest i żelazo.
Tak? Dobra. To dawaj, panie, robimy teraz w takim razie yy, ten.
Jedno.
Obsydianowy portal do Netheru.
No to rób, rób.
Daj. A gdzie masz?
W skrzynce masz obsydian.
Dobra.
Okej.
W skrzynce masz obsydian. Ja zrobię zapalniczkę.
Dobra, no to w takim razie tak. Na samym początku robimy tak i tak.
Jest zapalniczka.
No dobra ludzie, więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Widzimy się już niedługo, słuchajcie. Jeżeli nie chcecie przegapić kolejnego odcinka za dwa dni, który będzie, to subskrybujcie ten kanał. I to było na tyle. Na razie.